Pytanie brzmi, czy z takiego małego kawałka sklejki, właściwie odpadu sklejki, można wykonać zabawkę dla dzieci jakiegoś na przykład nietoperza? Oczywiście, że można. Najpierw należy ołówkiem odrysować jego kształt. I tak oto, wykorzystując prosty szablon znaleziony w internecie, przy użyciu ołówka możemy odrysować sobie ten kształt na drewnie. Co teraz? Teraz udajemy się do wyrzynarki, gdzie wytniemy to z drewna. I tak oto z prostego szablonu, który mieliśmy, po wycięciu ze sklejki dziesięć milimetrów, mamy pięknego nietoperza. Sklejkę odkładamy. O! I to jest efekt naszej pracy. Teraz należy oszlifować krawędzie, gdyż widzimy, tutaj są takie nierówności, żeby dziecko się nie skaleczyło. Więc papier ścierny i szlifujemy. W ten oto sposób nietoperz jest oszlifowany, przygotowany do malowania. Malowanie to kolejny etap. Jeśli chodzi o pomalowanie nietoperza, użyję dzisiaj farby Bondex, kolor szary Baba Jaga. Dobrze, mamy kolor szary. Do malowania użyję najprostszego, zwykłego pędzelka. Mamy cały zestaw. Ta farba szara bardzo dobrze kryje. Wystarczy jedna warstwa. Pamiętamy o tym, żeby równomiernie rozprowadzać farbę. Nietoperz został pomalowany. Tutaj już farba wysycha. Na szczęście ta farba jest szybko schnąca, więc już za kilka minut właściwie możemy przystąpić do malowania detalu.
Jak widzimy, wyciąłem na wyrzynarce jeszcze taki drobny otwór w nogach nietoperza. Dzięki temu będzie mógł wisieć na jakimś sznureczku, gdy dzieciak sobie zawiesi. O. No właśnie. Przechodzimy teraz do malowania detalu. Teraz farba biała. Malujemy taki podkład pod oczy. Ta biała farba firmy Bondex schnie nieco dłużej od szarej. Dobrze, oczy mamy gotowe. Teraz szybciutko domalujemy czerwone usta, czerwoną buzię. Kolor czerwony nabieramy niedużą ilość i malujemy usta nietoperza, a właściwie jego uśmiech. Kolorem czarnym tak naprawdę robimy tylko dwie kropeczki. To są źrenice. Możemy tej farby troszkę więcej nanieść, aby oczka były wyraźniejsze i nieco większe. I nietoperz właściwie jest gotowy. Wykonanie nietoperza zajęło nam do, dokładnie, może dosłownie e, kilka minut, maksymalnie dziesięć. Nietoperz wygląda tak, a ponieważ na ogonie ma haczyk, możemy tego nietoperza zaczepić za jakiś sznurek, za jakąś linkę. O właśnie. I w ten oto sposób dziecko może się bawić zabawką drewnianą nietoperzem. Dziękuję Państwu za to krótkie spotkanie, za te spędzonych kilka chwil. I życzę miłego tygodnia.